Co tam jest, Nadiulka? Co tam jest? Nycio!
Panie i panowie, przygotujcie się na niezwykły spektakl.
Powiedz ga, ga, ga. Dalej, jeszcze troszeczkę.
Dziwaczne zwierzęta,
Ale fajna maseczka.
zwierzę, rewelacje.
Mm-hmm.
Taka właśnie jest przyroda. Nie ma nic dziwnego w tym, że nas zadziwia, ale niektórym trzeba zobaczyć, żeby w nie uwierzyć. Najdziwniejsze zwierzęta świata. Już za chwilę na kanale Nat Geo Wild. Moje noworoczne postanowienie? Rzucam palenie.
W tym roku na pewno zerwę z papierosami.
Przestaję palić.
Za rok chciałem rzucić palenie. A stwierdziłem, że nie potrzebuję specjalnej okazji i kupiłem Desmoxan, bo Desmoxan nie zawiera nikotyny.
Proszę bardzo, proszę zobaczyć, jak nasza córeczka Nadiulka jest bardzo grzeczna przy wdychaniu soli fizjologicznej przez maseczkę. Chcemy zapobiec katarku, który Nadię nawiedził, w związku z czym
Często spotykam kobiety po czterdziestym roku życia, które pomimo nie mogą Rozwiązaniem jest Nea czterdzieści.
Nadiulka naszą maseczkę zakłada. Próbowaliśmy różnych sposobów na to, żeby Nadiulka nie płakała podczas maseczki.
Są zbyt Nea.